Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w Człuchowie. Tak jak żeście Państwo zauważyli, zależy mi na odwiedzeniu wszystkich miejscowości, wszystkich gmin, wszystkich powiatów, nie tylko dużych aglomeracji takich jak Trójmiasto czy Słupsk. Rozmawiałem z wieloma osobami, które zamieszkują Człuchów, gminę Człuchów oraz powiat człuchowski. Na pierwszy plan wyłania się problem bezrobocia, który jest wyższy aniżeli w innych częściach województwa pomorskiego. Dzisiaj z panem wojewodą, posłami Mrówczyńskim oraz Horałą oraz kilkoma samorządowcami podpisaliśmy umowy dotyczące Funduszu Dróg Samorządowych. Dzięki podpisanym umowom do powiatu człuchowskiego trafi ponad dziesięć milionów złotych zarówno na drogi gminne, jak i na drogi powiatowe. Mam nadzieję, że rozwój i modernizacja sieci drogowej w powiecie człuchowskim przyczyni się do zmniejszenia bezrobocia w tym właśnie powiecie. Dla mnie jako kandydata na posła inwestycje, które mogą trafić do powiatu człuchowskiego, są bardzo ważne z punktu widzenia rozwoju całego regionu.